Bardzo serdecznie. Dobrze, że Państwo przyszli w tak licznej ilości. Proszę Państwa, czekamy jeszcze chwileczkę. Za chwilę mistrz Jan Matejko przyjedzie sam tutaj do Rozwadowa, żeby, żeby jeszcze raz obrazować to, co wydarzyło się w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Tak, i będziemy potrzebować Państwa, Państwa zaangażowania, Państwa, Państwa, w ogóle Państwa będziemy potrzebować do tego, żeby...
Tak, bo to jest, tak, bo to jest sytuacja dla państwa.
Tak, dla państwa, dla państwa.
Państwa, państwa.
Państwo rzecz ważna.
Dla państwa, dla, dla państwa polskiego i dla państwa jako państwa.
Tutaj zebranych.
Tak, tak.
Witamy wszystkich, witamy tutaj V I P-ów pod parasolkami.
Proszę, wielkie brawa dla
Brawa dla V I P-ów.
Tak,
V I P-ów.
Brawa dla V I P-ów.
tutaj
Wspaniałe.
Tak.
Przedstawicielstwo Krakowa.
Teraz brawa od V I P-ów.
Tak.
V I P-owie witają nas i teraz witamy szanowni, również bardzo szanownie Państwa tutaj zgromadzonych.
Są, super.
Brawo.
Brawo.
Witamy Państwa również przy fontannie.
Przy fontannie.
Kto nas słyszy przy fontannie, niech odwróci się i pomacha nam.
A jest, no i
O, jedna,
Tak, tak, możecie tutaj
bardzo dobrze.
dwie, trzy, pięć osób.
podejść.
Chodźcie bliżej, chodźcie bliżej, będzie cieplej.
Chodźcie, woda wam nie ucieknie, to ciągle przepływa w tą i z powrotem. Później jeszcze zdążycie, chodźcie do nas.
Tak, proszę Państwa, mamy rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty. Jan Matejko poszukuje inspiracji do tego, żeby namalować coś historycznego. Wiadomo, jeździ po całym kraju, my jeździmy, wyszukujemy mu miejsca, wyszukujemy ludzi, którzy mogliby stanąć i on przyjedzie, machnie trzy razy pędzlem i powstanie wielkie dzieło historyczne, które mamy za sobą. To już powstało, tak.
Ale my potrzebujemy teraz ochotników, bo będziemy tutaj y, mistrzowi y, Matejce pomagać w, w reprodukcji tego obrazu.
Tak, tak, a, a,
Tak, potrzebujemy osób, które zapozują mistrzowi, czyli tak zwanych pozorantów.
tak, tak. No, proszę Państwa, do tego y, właściwie, żeby był każdy gotowy do wyjścia i do stanięcia i do tak. zabłyśnięcia na tym obrazie reprodukcji, e, e, potrzebujemy się rozgrzać. Rozgrzać, czyli ja, jakiejś aktywności od Was. Nie to, że tylko stoicie i patrzycie, ale też e, w jakiś sposób pracujecie.
Tak.
Pracujecie z nami twórczo, pracujecie z nami dla historii, dla potomnych.
Tak, czy jesteście gotowi?
Mało...
Yy,
Ojciec
Bardzo dobrze.
tak.
No nie, to jest...
musi zapytać głośniej, bo tak...
Czy jak jesteście gotowi, to krzyknijcie tak. Czy jesteście gotowi?
Tak, są, są.
No dobrze, czy V I P-y są gotowe? Tak.
Brawo.
No dobrze, zacznijmy.
No to dobrze, to yy, rozgrzewka.
Jak wiemy, że podczas samego uchwalania Konstytucji trzeciego maja były osoby, które były za i były osoby, które były przeciw. No i to za i przeciw trzeba poćwiczyć, więc poćwiczymy razem. Powiedzcie głośno wszyscy tak.
Tak.
Świetnie. A teraz powiedzcie głośno nie.
To, było, to,
O, i to jest bardzo
O, to
No, to jest bardzo
to, to,
mocniejsze to
To nie jest mocne.
było, to było głośniej.
Polacy potrafią mówić nie.
Tak, tak, nie, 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 nie.
Nie, nie tak.
Zdecydowanie tak, znaczy nie.
Nie.
Tak, no to co teraz na, na zmianę?
Teraz na tak, nie, nie. No, no dobrze, to kiedy powiem tak, wy powiecie głośno nie. Uwaga. Tak.
O.
Tak, tak.
Nie, nie.
Tak, tak, tak. Bardzo dobrze, teraz kiedy powiem nie, powiecie tak. Nie. Tak.
Haha. Nie, nie.
Tak, tak.
Tak, tak.
Nie, nie.
Nie tak.
Tak, nie.
Nie tak, nie tak.
Tak, nie, tak, nie.
Tak, tak.
Nie, nie.
Nie, nie.
Nie tak, tak.
Tak, nie, nie.
Nie, nie.
Nie tak, tak, tak.
Nie, nie.
Tak, nie, nie, tak.
Nie.
Tak.
Nie tak, tak, nie.
Tak, nie, nie, tak.
Pięknie, wspaniale, poćwiczyliśmy to.
Tak, ale jeszcze, żeby być w klimacie, kiedy kolega powie konstytucja, wy powiecie trzeciego maja.
Wiwat Maj. Albo Wiwat Maj może będzie
Wiwat maj!
Albo wiwat maj.
Wiwat maj, dobrze. No, tak, tak, no powiedz.
Ja mam to powiedzieć, tak? Czyli kiedy powiem konstytucja, to wszyscy powiedzą wiwat maj.
Albo kiedy ty powiesz wiwat, wszyscy powiedzą maj.
Czyli wiwat czy maj?
Maj.
Maj.
Maj. Gdy wiwat.
Czyli jak powiem wiwat, wszyscy powiedzą maj.
Tak, maj.
No dobrze, to w takim razie uwaga. Tak.
Nie.
Nie to, nie, nie, <laughs> miałem powiedzieć, dobrze.
Nie to.
To ja mówię wiwat, wy mówicie maj. Uwaga, maj.
Wiwat.
Bardzo dobrze. Wiwat.
Maj.
Wiwat, wiwat.
Maj, maj.
Tak, tak, wiwat.
Nie, nie, maj.
<laughs> Przepraszam, pomyliłem się troszeczkę. No dobrze, ja mogę zejść na dół już. Ja się odgrzałem.
A to, nie, to, to może ja jeszcze rozgrzeję.
Tak,
No proszę, proszę.
Tak, e, proszę Państwa, kiedy ja powiem
proszę, proszę, a my pójdziemy.
Chodź.
e, raz, poproszę, żebyście klasnęli. Uwaga, raz. Raz, raz. Raz, raz, raz. Kiedy powiem dwa, tupniecie. Dwa. Raz, dwa. Dwa, raz. Raz, raz, dwa. Kiedy powiem trzy, wy powiecie cześć. Trzy.
Cześć.
Cześć.
Raz, dwa, trzy.
Cześć.
Trzy, trzy, trzy.
Cześć, cześć, cześć.
Cześć, cześć, cześć.
Dwa, trzy, dwa, trzy.
Cześć, cześć.
Bardzo dobrze, wszyscy są gotowi.
Dobrze.
Dobrze, to teraz poszukujemy. Poczekaj.
Proszę Państwa, y,
To co, to, to ja y, od, odczytywać mam?
tak.
Tak, tak, tak.
Y, proszę Państwa, wszyscy wiedzą mniej więcej, kto tam na obrazie występował, tak? Y,
Kto nie wie, ręka do góry. Pani nie wie.
a, pani nie wie, pani nie wie. To niech pani podejdzie bliżej.
A, to niech pani podejdzie bliżej, będzie
To zapraszamy.
Y, od
pani.
Nie, zaraz
razu, od razu.
Ła, łapać ją!
wytłumaczymy.
Ja idę, idę, ja spokojnie. Ja bym panią zaprosił tutaj do nas bliżej. Zapraszam.
Tak. Proszę Państwa, żyjemy w takich czasach, że nieważne, czy mężczyzna, czy kobieta, tak? To jest właściwie...
Pani Ireno.
Nie, to może od razu na scenę.
Od razu na scenę. Tak, tak.
Od razu na scenę.
Pani Irena.
Tak, pani Irena, świetnie pani wygląda.
Tak, pani Irena będzie pozorantką dla naszego mistrza Matejki, który właśnie jedzie, już jest blisko. Tuż, tuż, tuż.
Tutaj z, z boku jest wejście.
Tak, proszę bardzo. Pani Irenko, pani może stanąć. A to ja zaprowadzę panią Irenkę na górę.
To pani, proszę Państwa, e, pani Irena odegra w tej scenie e,
Proszę, proszę.
Właściwie kogo?
e, Stanisława Małachowskiego, oczywiście.
Małachowskiego. Bardzo dobrze. To nasza pierwsza postać, którą potrzebujemy. To co?
Stanisław Małachowski to był e, marszałek Sejmu Czteroletniego i on na tym obrazie jest niesiony przez dwie osoby.
Tak.
Teraz y,
Potrzebujemy tych dwóch osób.
To, to jest ten pan.
dwóch chętnych osób, które y, naszego Małachowskiego tutaj będą y, nosić na ramieniu.
Małachowski miał ze sobą buławę.
Tak, tak, czyli Kazimierza Nestora Sapiehy, marszałka Sejmu Wielkiego.
O, proszę trzymać. Nie, nie, dobrze, dobrze, niech to będzie, niech to będzie, to będzie.
Tak, tak, to za chwilę, za chwilę, jeszcze dwie osoby. Wi, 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 widzą Państwo.
Konstytucja. Tu mam.
Ale co tam opowiadać? Wszystkim opowiedz, no.
Ja muszę pani Irence wszystko wytłumaczyć. Ja jestem od tego, żeby pani Irence wytłumaczyć. Pani Irenko, pani trzyma tę buławę w lewej ręce, a konstytucję w prawej.
Dobrze. Y, y, trzeba, trzeba wybrać, o proszę, silny mężczyzna siedzi tutaj.
Pani poczeka, zaraz przyprowadzę następnych dwóch silnych mężczyzn.
Nie dziękuję, nie dziękuję.
Ale to nic, to może pan powstać i wybrać dwóch silnych mężczyzn.
Tak.
Nie ma takich.
Proszę Państwa, na, na kimś ten Sejm musi się opierać. Nie możemy jako obywatele ciągle mówić nie, nie, ja w tym nie biorę udziału. To samo się nie uchwali. Naprawdę.
Hmm.
O, nikt, nikt nie.
Ja już tutaj, ja już tutaj wybieram. O, widzę, ten mężczyzna niesamowicie przygotowany.
Świetnie.
On tak zerka z nienacka na nas.
Ale to skoro się tak chętnie wyrwał, to może sobie wybrać kogoś jeszcze.
Może niech rodzinę zabierze ze
To
Ale to kolejnego
sobą.
może być, to może nie
silnego mężczyzny.
Potrzebujemy, tam są...
mężczyzna, może być kobieta też.
Tak.
Proszę, kobieta, na której barkach będzie niesione.
A to może ta słynna...
Nie, nie, dzisiaj jest mężczyzna i kobieta. Pani będzie reprezentować Małopolskę, a pan Wielkopolskę, tak? Tak.
Jak widać.
Dobrze, to zapraszamy was. Chodźcie na scenę.
Pan, pan jest raczej Wielkopolska, pani Małopolska, no. To widać po gabarytach. To, to powinno być oczywiste, nie wiem.
Wspaniale.
Pani będzie musiała się wspiąć na barki tych dwóch.
Tak. Chodźcie.
Tam rozwiązujcie
Czyli,
Jeszcze jakby
sytuację między sobą.
czyli mamy Ignacego Wyssogotę Zakrzewskiego oraz Juliana Ursyna Niemcewicza.
logistycznie...
Proszę, to, to tak.
Kto jest kto?
Ursyn...
Ursyn to może jak, jak Ursus, to ten pan niech będzie.
Ursus to ten pan, a pani?
Y,
Zygota.
Zygota.
tak.
Tak, dobrze.
Dobrze. Świetnie.
Zakrzewska.
Proszę Państwa, już mamy tego człowieka, który niesie... Pani podniesie konstytucję do góry. O, konstytucja, tak. No, śpiewnik dzisiejszy będzie nam odgrywał tutaj konstytucję. Muzyka jakby pod... <laughs> podbija całą sytuację.
I, I druga osoba, która będzie niesiona również.
Tak.
Pani wejdzie na krzesło.
To jest przed...
Czyli Kazimierz Nestor Sapieha, marszałek Sejmu Wielkiego.
Tak, i, i on pochodził z Litwy, proszę Państwa.
Tak jest. Pan tutaj trzyma, proszę sobie zerkać.
Również ważna postać tutaj. Yy, potrzebujemy marszałka.
Kto się tak poczuwa, że mógłby, mógłby rządzić?
Kto się czuje wystarczająco dostojnie dzisiaj?
Kto ma na imię Kazimierz?
Kto ma na imię Kazimierz może? No teraz Kazimierz to się nie...
Albo Nestor.
Inaczej. Kto zna osobę, która ma na imię Kazimierz? Przecież Kazimierz się nie przyzna.
No. Proszę Państwa, za chwilę Jan Matejko przyjedzie i to, to nie może tak długo trwać.
Też dobrze.
Nie może, bo zaraz muszą szybko się ustawiać do, do
Nie, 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 absolutnie.
Tak jest.
zdjęcia. No to dobrze, kogo my tam jeszcze potrzebujemy?
Ja myślę, ten pan pod parasolką, jak Kazimierz wygląda.
Tak?
Jak pan... Tak, tak, pan.
Tak? Pan Kazimierz.
No, wy, wy, wypisz, wymaluj.
Pan Kazimierz, no, zapraszam, cieszę się, zapraszam. Może...
Panie Kazimierzu, jak pan ma na imię?
<laughs> Proszę Państwa, idziemy dalej. E, idziemy dalej. E, myślę, że teraz e, no, musi być król.
Tak.
No musi.
Musi być, no musi być król.
No niech będzie król.
Musi król.
Chyba że jeszcze tych przeciwników teraz weźmiemy.
Nie, na razie jeszcze króla byśmy wzięli.
Dobrze, król.
Tak, król w pośpiechu pędzi do katedry, już właściwie wchodzi do środka.
Ktoś, kto jest dzisiaj bardzo dobrze ubrany. To będziemy szukać osoby, która jest kolorowo ubrana.
Taki gronostajowy płaszcz.
No, proszę, proszę, już widzę.
No,
Król Stanisław August Poniatowski, król Polski i wielki książę litewski.
Widzę. W kolorowym płaszczu.
Tylko pożyczę sobie pani krzesło, pan poczeka.
Zapraszam bardzo.
mamy króla. To właściwie, właściwie powód do radości, że mamy króla.
Patrzcie, jakie gronostaje idą.
Świetnie,
Proszę
Ach, jeszcze
zapraszam.
tutaj za panem.
mamy
Król. Król u wejścia do katedry wita się z damami dworu.
Jest pan tak na krzesełku, panie Sapieha, tutaj pan tak chodzi.
Jest ich tam kilka, więc potrzebujemy kilku chętnych osób.
No to może, może teraz przeciwników.
Król?
Nie, jeszcze, jeszcze panny, bo proszę spojrzeć, król, który właśnie teraz jest pokazywany przez naszego kolegę, e, wita się z damami.
On tak dziwnie to robi, bo on tak, tak, tak się wita.
To może, to może ja przedstawię damy.
Tak. On raczej straszy te panie, no ale to już... Te, te panie to kto?
E, To jest po pierwsze, e, pani Anna Charlotta Dorota von Modem, czyli księżna kurlandzka.
Czy jest między nami pani Anna Charlotta?
Bardzo ładnie.
Czy jest z nami pani Anna Charlotta?
Jest, jest, pan, pan, pan uważa, że jest. Pięknie, ale jakże
Zapraszamy panią
Wspaniale.
cudownie, pani Charlotto, że pani przybyła.
Anna, Anna Charlotta Dorota.
No. Proszę odsunę tutaj, żeby pani mogła...
Zapraszam.
I potrzebujemy jeszcze pani Elżbiety
Zostaw, zostaw.
A, nie, a nie, nie, nie.
Szydłowskiej-Grabowska,
Pani Elżbieta jest tutaj, tak? O.
Panie Elżbieta.
metresa królewska.
Dziękuję, asystencie, że nam pomagasz. Asystenta mamy tutaj takiego tajnego.
Zapraszam, zapraszam, zapraszam ze mną.
Asystent dostanie później.
Tak, wspaniale.
Dostanie chyba pod oko, tak.
Proszę, to są te fantastyczne y, panie tutaj.
Pani Szarlotto.
Proszę tutaj obok króla.
Tak, pani, pani tam się musi ten.
Nie?
Dobrze, to teraz przeciwników. Chciałeś przeciwników do...
Tak. Tak, proszę bardzo.
Byli też ta, tacy podczas Sejmu Czteroletniego, którzy nie chcieli przyjęcia żadnej reformy, nie chcieli, żeby Polska się zmieniała. Pchali nas w objęcia Rosji.
Tak. Y Jan Suchorzewski, poseł na Sejm, wielki przeciwnik konstytucji, to ten, który na obrazie leży i rozrzucone ma karty
To taka słynna kochanka króla. To ja zaproponuję kawałeczek do tyłu. Panią poproszę do przodu.
Pa,
i po prostu jak rejtan mówi nie.
padła in, pa,
Mamu? A to rodzina?
Czy znacie państwo kogoś, kto lubi leżeć? Jakiegoś leniuszka takiego?
przepraszam, padła informacja, że jedna z tych pań jest słynną kochanką króla i teraz tam mamy konflikt.
Tak?
Właśnie.
Która jest słynna?
No właśnie. O, o, obydwie są słynne, jedna jest.
Dobrze, potrzebujemy pana, który leży.
Kogo jeszcze?
Pana, który leży.
Albo pana, który jest zawsze przeciwko w tej społeczności.
Pan. I pan jest za reformą, tak?
Pan jest za reformą, nie? Pan się nie rzuci z kartami.
Nie,
To nie.
Nie, nie, nie.
nie. Kto jest przeciwko reformie?
Ręka do góry. Kto jest przeciwko reformom?
W ogóle reformą.
Kto jest przeciw, kto jest przeciwko czemukolwiek?
Kto jest przeciwko czemukolwiek?
Kto lubi być przeciwko?
Potrzebu, potrzebujemy kogoś, kto jest przeciwko czemukolwiek.
Nie, wszyscy są za.
Można taką, można wskazać palcem taką
A kogo my tak naprawdę potrzebujemy?
Słucham?
osobę.
Kogo dokładnie potrzebujemy?
Yy, no, yy, już mówiłem, Jan Suchorzewski, ale też
Jana Suchorzewski.
Suchorzewskiego, a su...
Franciszka Ksawerego Branickiego.
A to Branicki to stoi tyłem, to nie.
Hetman Wielki Koronny, przeciwnik konstytucji.
Zaraz się tu...
Branicki to w czapce musiał być.
Ja idę do, do V I P a.
Branicki w czapce.
To ten, który stoi tutaj yy, odwrócony tyłem.
Tak, o.
Kto stoi tyłem?
Świetnie pan stoi.
Aha.
Kto dzisiaj stoi tutaj tyłem?
Idealnie pan stoi.
Ja tutaj mam jednego.
Z Platformy mamy kogoś wziąć, dobrze.
Dobra. Nie, pan nie.
No i teraz kłopots, no, bo się nikt nie przyzna.
Rozumiesz.
Wszyscy są za.
Kogo my tu mamy? Tutaj mam jednego chętnego.
Bierzmy jakieś dzieci, dzieci nie będą oponować.
Tak, mam tu chęt, chętnego jednego, tak.
Bierzmy, tutaj dwójka dzieci jest.
Albo Branicki, może tam Branickiego. Tak jest.
Branickiego dawaj go.
Zapraszam pana. Ale niech pan zobaczy, pan siedzi w loży V I P i pan nie chce być Branickim z obrazu.
Panie Branicki, zapraszamy.
No jak tak można? Panie Branicki, przyjechał pan, za chwilkę będzie Jan Matejko, gdy mistrz przyjedzie, trzeba będzie namalować.
No bo on był przeciwko i pan też jest przeciwko pójściu tutaj.
Nie ma czasu.
Za chwilę będzie, za chwilę mistrz Jan przyjedzie i będziemy mieli okrojony obraz, panowie.
Pan Branicki mówi, że nie, on jest
Dobra.
O, już idzie do nas ktoś.
przeciwko.
Idzie do nas.
A nie, to, to fotograf.
Nie, to trzeba go brać.
Tu może fotograf być, blisko będzie miał... Do...
Mamy dwóch takich.
O, bracik.
Jest, y, mam dla was miejsce oczywiście. Zapraszam.
Czyli?
Chodźcie. A tam, tam obok, na krawędzi obrazu.
Mamy Branickiego czy nie?
Nie ma Branickiego, nikt nie chce być przeciwko.
No jest już, dwóch jest.
Czekaj, czekaj.
Nie, nie, nie.
A...
To jest, tu, tu jest dwóch takich, którzy ledwie się zmieścili.
To, a to pan, ten...
Aha, dobrze.
A, ten jeden mały, drugi starszy,
Zapraszam. Proszę,
Zapraszam was tutaj z tej
młody i
chodź pan.
strony.
starszy, tak.
O, to wy.
Oni tylko połowę są na obrazie, bo tylko tyle
Czyli trochę tacy gapie.
Mam Branickiego.
Matejce zapłacili.
Jest Branicki.
Bardzo dobrze. No to jeszcze, a, to
Pięknie.
Przejmij, przejmij, przejmij.
jeszcze Suchorzewski.
Suchorzewski.
Sucharzewski. Czy ktoś ma przy, ktoś ma przy sobie karty do gry na przykład?
Bo Brani?
Wiem, widzę, tutaj pan chowa coś pod pachą.
Czyli ma karty.
Mam Suchorzewskiego. Podobny? Podobny.
Podobny.
No, zapraszam, zaraz.
Pan butelkę jakąś ma, to zostaw.
Nie, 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 butelkę to wyjmiemy, zaraz za tutaj się poczęstuję z razem.
Dobrze. Pan, niech pan
Wspaniały
Zapraszamy tutaj,
spojrzy, pan
Suchorzewski, naprawdę.
ale
będzie y, tą osobą.
Dobrze.
Proszę, proszę bardzo.
Teraz, proszę Państwa, ponieważ z Suchorzewskim, z tym gościem, który będzie
To jest ta, pan jest tym,
zapraszamy tutaj.
leżał i rozrywał szaty swoje, związana jest pewna historia,
Zapraszamy tutaj centralnie.
mówiąc nie,
bo on jeszcze wyjmuje nóż i powie, i, i, i
Tył, tyłem do wszystkich i ręce pod boki.
Straszy, no właśnie.
straszy, że jeżeli zostanie uchwalona
Pięknie.
Panie Suchorzewski, pan tutaj.
konstytucja, to on zabije swojego sześcioletniego syna.
Pan tak.
Pochodź.
Pokażę na obrazie, zapraszam, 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 zapraszam.
żeby nie żył w takim kraju, w którym będzie niewolnikiem.
Tutaj jest pan.
Tak.
Tak, tutaj, ale z przodu pan będzie.
O, widzę, że chętne dzieci.
Tak.
Mogą być dwójka.
To jest najtrudniejsza rola.
Tak?
Jak ktoś jest przeciw, musi na.
O, dobra, dobra, dobra.
Proszę.
Świetnie, świetnie się położył.
Wspaniały Suchorzewski. No to mamy.
Młody człowieku, chcesz wejść na scenę? Możesz wejść na scenę? Chodź, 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 chodź. Tu od razu wskoczymy.
Chodź, spróbujesz, masz ze sobą śpiewnik, będziemy razem dzisiaj śpiewać.
O, bardzo dobrze.
Cyk. Jak?
E, spokojnie, sytuacja jest opanowana, do niczego złego nie, nie doszło.
Zapraszamy cię tutaj. Tak.
On tylko groził, że zabije tego sześciolatka.
Tylko grozi.
On tylko groził.
A, bo, bo tu jest drugi pan, który go chwyta za rękę, żeby, żeby nic mu nie zrobił.
Nie, nie, ale go... Wspaniale.
Także przeżyjesz.
Trzymaj, ja też mam taki śpiewnik. No proszę państwa, mamy pozorantów do y, obrazu mistrza Matejki.
Jeszcze brakuje e, Kołłątaja, który tam.
Kogo? Kąt Hu Hugo.
Tak, je, je,
Hugo, tak.
Hugo, ale hu, proszę
jeszcze Hugo, Hugo Kołłątaj.
Znaczy mamy tutaj jednego Hugo, ale chcesz być na obrazie?
bardzo.
A, a kto, kto, kto się czuje? To ja...
Kto się czuje? Takie pytanie. To trzeba wybrać. Kto się czuje?
Kto się czuje?
W jakimś długim płaszczu może ktoś będzie.
W czarnym płaszczu ktoś dzisiaj przyszedł.
Kto ma ochotę wejść w stan duchowny?
Jest pan.
O!
O!
Na, a, o!
Ty, pan na Kołłątaja.
Jest.
Jest Kołłątaj.
Idzie, Kołłątaj sam się
Proszę bardzo.
Sam się zgłosił ten.
zgłosił, proszę. Ale on był taki w życiu, że się do wszystkiego zgłaszał. Przecież to ten człowiek w nocy przepisywał konstytucję.
Rwał się po prostu.
Tak, tak.
Wszyscy już napisali wcześniej.
Panie Hugo. Witamy. Panie Hugo, to jest pan.
August przyszedł, coś powiedział, napisał, a potem ten Kołłątaj siedział całą noc i jeszcze, jeszcze
Staje pan między Małachowskim a królem.
Przepisywał.
przepisywał.
Kse, kserował.
Okej.
Kserował. Dobrze, proszę Państwa. Z grubsza mamy chyba wszystkich.
Pięknie.
Oni się nie uśmiechali, proszę Państwa, teraz coś takiego, że y, potem krytycy mówili, że y, oni przyjmowali francuskie pozy i francuskie miny.
Pamiętajcie, żeby się nie śmiać.
To się nie śmiejemy.
Nie wolno wam się śmiać.
Nie, nie, poważne miny, tak jest, kwadratowo.
Poważnie, na, na kwadratowo.
Podbródki wyżej, tak jest.
Wyżej, tak.
Ręce bardziej wygięte. Proszę, tak wszyscy leciutko takie zgięte łokcie i nadgarstki. O, proszę, teraz fotografowie mają swój czas.
A ma...
Matejko właśnie
wjeżdża
Właśnie
wjeżdża.
do
fotografuje.
Właśnie fotografuje nasz Matejko.
Rozwadowa, ale najpierw... A jest to on.
Jest, jest Matejko. Proszę.
Ale się Matejko przebrał.
O. A jak odmłodział.
No co ty, odmłodział, nie?
Wystar- wystarczy.
Odmłodniał, odmłodział.
<laughs> No, tak się mówiło w dziewiętnastym wieku.
Stan Polski odmłodział.
Odmłodział, zgolił brodę.
Bo nie zestarzał się Matejko. No właśnie, w postaci aparatu dla Brawa dla tych wspaniałych pozorantów.
Proszę Państwa, wielkie brawa.
Teraz czas na fotoreporterów, proszę Państwa. Kto, kto jest z rodziny lub nie z rodziny, możecie im porobić zdjęcia. Dajcie aparaty, to ja wam porobię zdjęcia.
Proszę Państwa, to jest taka konstytucja trzeciego maja, na jaką Rozwadów stać.
No cóż.
Wspaniali pozoranci, wszyscy mają zdjęcia tak zrobione.
Wszyscy?
Kwiat Rozwadowa zebrał się tutaj, aby tę sytuację jednak dopiąć.
I słuchajcie, bo do następnego obrazu
Tak.
W stalowej woli.
Matejki, Bitwa pod Grunwaldem, <laughs> zapraszamy już niebawem. Ale to za chwilę. Teraz dziękujemy wam serdecznie. Chodźcie do przodu, po, pokłonicie się wspaniałej publiczności, a publiczność wam podziękuje.
Wielkie brawa.
Brawami. Uwaga, do ukłonów. Trzy, cztery.
Ale pan krzesła nie wynosi. No to, to, to nie było za krzesło. To było wolontariacko.
W Konstytucji uchwalono, że
Jejku.
Dziękujemy serdecznie.
dóbr, dóbr majątkowych nie można przejmować.
Dziękujemy bardzo, panie Kołontaju.
Dziękujemy, dziękujemy.
Dzięki. Ty ska skaczesz tędy, czy schodzisz po schodach?
Dziękujemy. Panie Kołłątaj.
Tak.
A jednak, patrz.
Patrz, no.
Patrz.
Ważne stanowisko zajął i już chciał wynieść.
No dobrze. To teraz y, rozglądamy się, gdzie jest... Y...
Nie, proszę Państwa, teraz będzie coś następnego, gdyż y, ta konstytucja została uchwalona. My byliśmy świadkami tego, że została ona przeniesiona do katedry warszawskiej.
Właśnie.
Tam e, było zaprzysiężenie, wszyscy się szczęśliwie zachowywali, śpiewali, radowali.
Przez króla.
I teraz właśnie chodzi o to, żebyśmy tutaj odzwierciedlili ten moment. Ten moment śpiewania narodu polskiego.
Oczywiście.
Tak, tak, tak.
Które, które łączy i jednoczy.
Łączy, który powoduje, że się taka wspólna atmosfera radości i świętowania.
No i świętowania właśnie takiego, cieszenia się.
Umiesz świętować po polsku?
Oui, y, tak. Dobrze. No, świętuję, właśnie świętowałem przez ostatnie cztery dni i już bym chciał mieć przerwę.
Proszę Państwa, i skoro łączy nas obraz Jana Matejki, zawsze i tam możemy przyjmować pozy francuskie. Spróbujmy. Nie, że bohaterskie czy coś, tylko raczej francuskie.
Oui.
Nie to, że tu, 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 tylko jak...
Prawa albo lewa no, nowa noga do przodu, proszę bardzo.
Proszę bardzo, wszyscy.
Stopa lekko wywinięta na zewnątrz.
Ci siedzący tam też, nie tak po polsku, tylko raczej po francusku siedzimy, dobrze?
Proszę. Tak, tak.
Pośladeczki do tyłu.
Tak jest.
Ręka lekka, dłoń luźna.
Miny raczej takie...
Pe-
Poważne.
Tak.
peruki wyciągnąć, proszę.
Różnicą we francuskich pozach y, tak zwanych scenicznych było to, że miny były poważne, ale układ ciała już mniej.
Niezbyt.
Proszę bardzo, wszyscy, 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 jak stoimy, to nie stoimy sobie prywatnie, tylko stoimy tak.
Oui.
I za chwilę będzie śpiewano.
Wiemy, co śpiewamy?
Śpiewa, no, śpiewamy najważniejsze piosenki w Polsce. Tak. I tak właśnie śpiewamy, dobrze? No, dobrze, dziękujemy bardzo. Zapraszamy teraz muzyków.
Czyli prosimy zostać w tych pozach.
Tak, przez chwilkę jeszcze.
Po, w pozach zostajemy.
Tak.
Jak przyjdą muzycy, wielkie brawa dla muzyków oczywiście.
Najpierw pani konferencjer.
Najpierw pani konferencjer.
Y, Dla niej też wielkie brawa, jak się
Brawa dla niej.
Wielkie brawa.
Największy.
największe. Największe.
Proszę bardzo.
Brawa.
Dziękuję bardzo.
Proszę spojrzeć.
Wielkie.
Pani konferencjer przyjechała z Paryża, moda paryska,
Tak.
Oui, oui.
ubrana w butiku La Paris.
Y, La Paris, ma Paris.
No, no, tak jest. I proszę bardzo.
Oui, oui, oui.
Oddajemy głos.
I dalsza część konferencjerki będzie po francusku.
Merci.
Zapraszamy.
Myślę, że jednak e, dostosuję się do tutaj języka polskiego zdecydowanie. W końcu to święto, prawda, Polski.